Dwa, trzy, do ataku!
No kurde.
Pi! Dzień dobry.
Ale razem, razem czy tylko ty?
To już się nagrywa! To już się nagrywa! Dzień dobry, ja jestem Nocka P K P L, ze mną jest Elotypek jeden dwa trzy.
Nie ma mordy?
Siema i dzisiaj tak niecodziennie jesteśmy w diepie, a nie tak jak zawsze w Minecrafcie. I dzisiaj sobie trochę potestujemy tryb sandbox. Em, i, I będą takie jakby trzy czy cztery bitwy. I tak, w pierwszej będziemy na levelu piętnastym walczyć ze sobą. W drugiej na trzydziestym, w trzeciej na czterdziestym piątym, a w czwartym na dowolnym w ogóle tym. I ten. I czemu ty masz machine guna? Gościu.
Ty kurde!
Ty
Nie, nie tykaj mnie.
naruszasz nietykalność.
Nie. Ej, a, y, mam, y, mam takie pytanie. G.
O, o. No i dobra. Dobra, ja się zabiję, popełniam samobójstwo. Ty też się zabij i teraz tak. Potka y, sobie ulepszamy. Ja już mam level dwudziesty pierwszy, ale dobra. No, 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 przestań. No, weź sobie wybierz coś. Ja sobie wybiorę <laughs> to sobie, a nie. A może to wybiorę. Hmm.
Gdzie ty jesteś tak w ogóle? Ej, ja się nie widzę.
To albo to. Albo... Nie, nie, ale no wybierz sobie na levelu piętnastym jakąś czołg. A, a nie, a, y, poczekaj, co bym tu, tak się zastanawiam, wiesz? Mam takie dwa. Hmm. Ja bym sobie może wybrał to. I pamiętaj, że możemy tylko użyć czternastu upgrade'ów na piętnastym poziomie.
A dobra, czekaj. To ja zaraz... O, czekaj.
Czyli tylko te dwa rzędy możemy zapełnić.
Ja sobie wybiorę, wiesz co? Yy, yy,
Nie mów mi, nie mów mi, nie mów mi. Zresztą i tak zobaczę, bo się na tym znam, gościu. Ja się na tym znam, panie Elotypie.
no.
Dobra. I te dwa rzędy sobie zapełnię. Jakie tam chcesz dwa rzędy, dobra?
Ale jakie dwa rzędy, bo ja nie rozumiem.
No ulepszeń, no po, no po, po lewej masz ulepszenia, nie? To dwa rzędy, jakie chcesz. Tyl-, tylko dwa, czyli czternaście razy możesz tylko kliknąć ten plusik.
Okej. No dobra. Y.
Ale nie bij mnie, gościu, to jeszcze się nie zaczęła arenka.
Eee, buntuję się, patrz, buntuję się, eee, eee.
No ale już kliknąłeś, ale już kliknąłeś te czternaście razy ten plusik.
Okej, zapełniłem się dwa rzędy, spoko.
No to idź. Dobra, to ja idę tam i zaraz zaczniemy, dobra. No to raz, dwa, trzy, do ataku!
Eee,
Jestem większym prosem w diep kropka io niż on.
Jaki noob? Czekaj, y, y, y.
Pi! Dobra, pierwszą rundę wygrałem ja, bo ja oczywiście umiem grać w diep kropka io. Jestem najlepszym graczem ogólnie w tą, w tą, w tą giereczkę. E, w tą giereczkę. I teraz tak. Teraz y, musisz sobie wyekspić level trzydziesty. Czyli tak kliknąć, żeby mieć trzydziesty level. W sumie na trzydziestym to to, co ja mam, to w sumie nie ma nic ciekawego, bym powiedział. I teraz ja chyba przegram, wiesz?
Y, na trzydziestym to ja wybieram, y, już mam trzydziesty.
Tak. No to sobie wybierz, ja też mam trzydziesty i co by tu wybrać? Widzowie, albo Gunnera, albo Destroyera. Tylko teraz tak.
Muszę.
Hmm. Destroyer naraz go zabiję, a Gunner... Nie, wiesz co, ja się zabiję, bo mam mało życia ogólnie. Ym, dobra, muszę sobie wyekspić level trzydziesty, dobra. dwudziesty szósty. Dobra, mam trzydziesty pierwszy. Dobra, no poczekaj, ja się tu ekspię, gość. Gościu, ja się tu ekspię. Poczekaj, co by tu wybrać? To, dobra, dobra, to. I teraz tak, miałem wcześniej to. I nie, teraz sobie wezmę to. To i to. I poczekaj jeszcze to. Dobra, ja już jestem gotowy. To raz, dwa, trzy, do ataku!
Kurde.
Pi! <laughs> No i kto jest lepszym graczem? No kto?
Teraz idę na czterdziesty piąty?
Tak, teraz idziemy na czterdziesty piąty. Ale... Po co ja się zabiję? Ale teraz, ja, ale teraz znowu możemy sobie wybrać, jaki tylko chcemy na czterdziestym piątym. To ja sobie może wybiorę...
Czekaj, y, się wybiera? Nie.
Ale co? Ale taki jak się, taki jak się już kategorię wybrało? Nie, dowolny, dowolny na czterdziestym piątym. Dowolny.
Czekaj, no kurde.
Zawsze się pod O można zabić. Dobra, teraz tak. Albo Overlorda, by na niego wziąć. Wiem, o kur...
Mam py- y, y, Nocka, mam pytanie.
Nocka P K P L. Tak. Tak, noc.
No, czekaj, y, którym to się wybierało? Bo można, można było coś przy, y, klikać cały czas i tam się wybierało różne te.
Ale to, ale to będzie dopiero na dowolnym. Teraz normalnie ten, bo pod osie niby zabijamy, tak? Dobra, pocz- no ja się tu poczekaj, bo... Oto, dobra, weźmiemy.
Jesteś.
Dobra, ja już jestem gotowy. No ty...
Jest.
Ty się exp, no. No exp się.
To już mam y, ten. Czekaj, to jest. Już mam czterdziesty piąty.
No ale wybierz sobie, jaki chcesz.
Czekaj, a którym to się wybierało? Można było coś klikać i się... O, właśnie. I to.
No to sobie wybierz. To jest...
No już, już wybrałem.
To? Ej, jesteś tego pewien? No to to idź po drugą stronę i liczymy. E, proszę mnie nie atakować. Idź, idź na drugą stronę, bo te twoje cosie mnie atakują. Te twoje cosie. Te twoje cosie mnie atakują. I się jeszcze tam ulepsz. Ile się tylko da ulepszyć, to tam, wiesz, tam po, po lewej.
A, a co się można zapełnić?
No wszystkie, wszystkie, ile się tylko da. Ile tylko można.
Aha, czekaj.
I ty jesteś po drugiej stronie, mam nadzieję, tak?
Tak, czekaj.
No dobra, to...
Czekaj, jeszcze movement speed i... Poczekaj jeszcze i...
To ja tak trochę pójdę sobie tutaj.
Okej, ja już zapełniłem.
Dobra, to odliczamy. trzy, dwa, jeden, start. O, no to lecimy. Papa. Pi. Papa.
Fajnie.
Papa.
Fajnie.
Dobra, zresp się.
Fajnie.
Zresp się. <laughs> Jakie to było dobre, nie? Takie papa.
Takie.
O kurde, on se wziął Dominatora! O kurde!
Ja!
Wiesz co?
Delatura!
Mam coś, co jest mega dobre chyba.
Poczekaj, po, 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 poczekaj! Typie, poczekaj, ja się tu muszę wy, wy ten. No poczekaj, gościu! Zrobię sobie bazę.
Ja się ekspię.
Ja też się ekspię. Poczekaj, gdzie to było? Poczekaj, gdzie to było?
Czego ty szukasz, typie?
O kurde! Ominąłem. No poczekaj, no ej! Ej, proszę mnie nie atakować! Mam mało H P, jeszcze się nie zaczęło. Ja ci też mówię. Poczekaj, no. Poczekaj, ja sobie wybieram. Bo ja, bo ja już to miałem, tylko przeleciało mi.
A. Ja mam coś mega fajnego. Zaatakuję milionem kulek na... Um,
No, pyk, pyk.
no. A milionem kulek co atakuje fajnie.
Poczekaj, gdzie to kur...
Pytanie. Do tego, co ja mam, nie ma żadnych ulepszeń?
Nie wiem, bo ty masz chyba tego, ty masz...
Dominatora.
Ty masz dominatora. Um, gdzie to było?
Są do niego jakieś ulepszenia, czy nie?
Nie wiem.
Ty kurde, Januszu.
Jak ty się wyrażasz na odcinku?
No i... Walka! Walka! Duży odrzut. Cześć. To będą M, K, I, H, B, N, C, H, M,
Gdzie to się włączało, kurde?
A, S, D, A, S.
Kurde, ej, nie mogę włączyć Godmode'a.
Good morning.
Lo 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 lo. Ej, rozwalę dominatora, wiesz czym ja jestem w ogóle?
Tak.
Czym?
Snajperem nie.
Areną Closer! <laughs> Rozwalę cię! Rozwalę cię! Rozwalę cię! Nawalam! Na... O kurde! Dobra. O, nie, nie, ty, ty, ja, ja idę stąd. Uciekam! Uciekać! Uciekać! Ej, uciekam! Uciekam od ciebie! Uciekam! Nie, ja się zabijam. <laughs> Dobra. Pyk. Nie, nie patrz! Poczekaj, ja się tu muszę wy, wyekspić. Poczekaj. Tak. Tak. Ja się, ja się tu muszę wyekspować. To?
Nieważne.
A ty to też nagrywasz?
Wow!
Ze swojej perspektywy, czy nie?
To jest dobre.
Ej, ty to też nagrywasz? Ej, ty to też nagrywasz?
Nie, nie, ja nie nagrywam.
To szkoda. Bardzo. Poczekaj, ja się tu ekspuję. Ja się tu ekspuję. Tu się ekspuję.
No fajnie. Co to jest?
Gościu, co ty robisz?
E, dobre. Czekaj.
Ja, ja widzę, co ty wybierasz. Teraz masz arenę closer. A jak jesteś taki, taki mądry, to mnie znaleźć. To mnie możesz znaleźć. Chcesz?
Wiem, co ty masz.
Co?
Tego, czekaj, yy, może to znaleźć.
No, no, znaleźć! No, możesz mnie znaleźć. Jak jesteś taki mądry.
Poczekaj.
Battleship, e, ten... Co, co ty tam masz? Dominatora masz teraz. On ma domina... A teraz masz autotrapera. No, no, no chodź tu, no znale... Możesz mnie znaleźć, czy nie? No zna... Możesz mnie znaleźć?
Poczekaj, bo co ty masz? Ja wiem, co ty masz, coś, mm, czekaj, nie to, też nie.
A jak się to nazywa?
Chyba to masz. Ty kurde!
<laughs> Jak ty, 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 proszę, proszę się wyrażać. O kurde, destroyer! Kurde, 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 destroyer!
Stalker, Gunner, kurde. Czekaj.
Co ty robisz, gościu?
Don, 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 don.
Kurde! <laughs> Jakie to było dobre! Takie, kurde, i cię rozwalam!
Wiem, co ty masz. Muszę to znaleźć.
Ale ty wiesz, jak to się nazywa? Wiesz, jak się to nazywa?
Jak?
No jak? Ale wiesz, co, co ja w ogóle mam? No zna, możesz mnie znaleźć.
Trapper? Czekaj.
To ci już...
Muszę to znaleźć. Aha, ty masz to, czekaj. Ja sobie też muszę, czekaj.
Piu, piu, piu. Pi.
Wiem, co ty masz!
Cios ostateczny!
Wiem co, ale czekaj, to znika, nie? To jeszcze, bo jeszcze jedno było takie, co znika, tylko jak to się...
No. A wiesz, ile jest tych, co znika? Ich jest bardzo dużo. A w ogóle, wiesz, co ja sobie zrobię? Ja się zabiję i ja sobie zbuduję bazę. Ta, tak, żeby było fajnie. Tylko jak to się... O, wyekspij się. Dobra. I ja robię bazę. Ja robię bazę. O, co by tu... Ja robię bazę ogólnie. Ja robię bazę. Możesz mi pomóc. Nie, to, to jest słabe do robienia bazy. Lepszy jest ten, ten. Poczekaj. To, to... Mega Trapper. O kurde, ej, to jest mocne. Kurde! Aaaa! Aaaa! Kurde! Ja! Mothershipa ma! Ła! Ła! Dup. Dobra. A teraz wezmę mega działko na ciebie. Przesadziłeś.
Rydom.
Wiesz co? Powiem ci coś.
No to, no to jest tyle... Ale weź mnie nie tykaj na chwilę.
Wiesz co? Po- powiem ci coś. Powiem ci coś. Papa! Do widzenia.
No daj spokój, ja tu chcę coś przetestować.
Nie ma testowania, to jest walka o, o, ży- o, o życie. Walka. Walka dwóch najlepszych y, graczy, youtuberów, wszystkiego. Pyk! Nie ma cię.
Kurde.
Pyk! Pyk! Pyk!
Pyk, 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 pyk.
Pyk! Pyk! Pyk!
Nie, nie, kurde! Pyk, nie, kurde, chodź.
Kurde, gdzie to było? Ja jestem automatyczny, mnie się nie chce grać.
Aha, czekaj, bo muszę coś zrobić, poczekaj. To było nie to, nie, to było tak blisko byłem tego.
Ale widzowie to oglądają, to to nie ma czas na eksperymenty. A. Proszę mnie tu nie battleshipować.
Ależ?
Kurde, mam... No gdzie to było? No, zabiję się, no, o.
Tak blisko jestem znalezienia tego. Czekaj, nie to, to było dalej.
O, to, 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 to! Nie, nie! Źle. Wiem, co ja zrobię. Overlorda! Overlo- Wiesz, że Overlord to jest tutaj najlepsza postać? Ogólnie? Wiesz? I wiesz?
Co ci tam za auta? Eee, e, e, proszę mnie nie atakować. Ja, ja tu jestem kamerzystą.
Czekaj, bo...
Ja tu nagrywam. Co? Ej, on ma menedżera, a widzę, skąd kulki wylatują. Wi- ale ja widziałem, skąd te drony wylatują. Dlatego, dlatego po prostu. Ej, tu mam najlepszą właśnie ten. Ej, robimy imprezę? No.
No, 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 no. A wiem, z czego można jest fajnie robić imprezy, nie z tego. No czekaj, daj mi spokój.
<laughs> Ja mu nie dam spokoju! A w ogóle to zostawcie łapkę pod tym filmem i suba, bo, bo dla, dla Elotypka, bo on potrzebuje subów i wbijajcie na jego kanał. On, on potrzebuje subów. On, on, on potrzebuje subów i łapek, i łapków.
Jestem biedny.
A ja to już mam tyle subów, że mi więcej nie potrzeba.
Dom, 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 dom. Daj spokój!
Ej, ja to sobie punkty dobiję, mam już sto dwadzieścia jeden. A ty taki mały elotypek, mały elotypek.
Dobra, a ty zabijesz?
Mały elotypek.
Ja co zmienię overalla, serio.
Ej, ja robię imprezę. Zabijam się. Poczekaj. Ja, ja tu robię imprezę, nie? Poczekaj. Ja robię im... Nie to. Ja, ja tu zaraz zrobię impr imprę ogólnie. Co? Aha, sam się zabiłem, dobra. To i poczekaj, to było tu i tu. O, tak, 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 tak. Tu, to, to i to. I robimy teraz imprę! O, patrz, co ja tu robię! Co ja tu robię? Imprezę! Imprezę! Ja tu robię imprezę! Spróbuj do mnie podejść! Spróbuj do mnie podejść, ja tu robię imprę!
Ja daj spokój.
Nie zbliżysz się do mnie! Nie zbliżysz się do mnie! Nie zbliżysz się nawet! Nawet się nie zbliżysz!
Eee. Ej, dobra, to ja gram w Robloxa w takim razie.
Nie! <laughs> Nie! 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 Nie, dam ci się zabić. Nie, tylko nie wychodź. To ma być odcinek. Typie, nie wychodź. Nie wychodź. Zabij mnie. Uciesz się, zabij mnie.
Ja nie wiem, czymś do fajnym. No co ty, typie?
No ale nawet ty mnie zabić nie umiesz.
Czekaj. O!
No zabij mnie, no. Patrz. No to się, ty, ja się sam umiem tylko zabić. Dobra, będę grał najgorszą postacią, żebyś mnie mógł zabić.
Okej, Rock Scatter, Skiammer, o to, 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 to dobre, to, to dobre.
Dobra, zabij mnie, zabij mnie, daj ci się zabić. <laughs>
Pie!
Ale co ja zrobię, że ty masz tak mało życia? Nie no, dobra, teraz to już na poważnie. Zabij mnie, dobra? Zabij mnie.
Field, czekaj, movement speed, plus damage i um, o, i tak, o, czekaj, tylko muszę sobie postać jakąś fajną wybrać. N, D, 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 D.
I wy, wymaksuj sobie ogólnie to życie, wymaksuj sobie. Życie sobie, życie sobie wymaksuj, no.
Typie.
Jak masz, nie, jak nie masz życia, wymaks, no wymaksowałeś sobie życie?
Czekaj, muszę tylko coś fajnego znaleźć.
No kliknij jedynkę po prostu.
O nie, to. O. O, d, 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 d. Overlord, Overlord.
Overlord!
Overlord. Overlord.
Overlord!
Czekaj.
Poczekaj, co ja, co ja bym tu wybrał?
O.
Hmm. Tak się zastanawiam. O, ja, ja nigdy... O, to jest dobre chyba.
Do, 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 do.
Don, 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 don.
O, idealnie. Do, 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 do.
Dun, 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 dun. Ała! Jedno H P, jedno H P, jedno H P! Szybko regeneracja! Regeneration Potion! Co ty robisz tam? No se oktotanka se wziął! Zaraz się impreza skończy! Przesadziłeś, typie.
Czekaj, I, I, P, tak.
Prze- przesadziłeś.
Czekaj.
Przesadziłeś.
Zabiłem, że cię zabiłem, o kur...
Zabiłeś najlepszego youtubera na polskim ty.
Najlepszego youtubera na polskim YouTubie.
No, ja nie mogę w ciebie trafić, no. Jak uniknij, no? Ej, ej, na serio!
Ja mam jakąś aurę. Ja mam, proszę cię, aurę. I nie możesz na mnie trafić.
Teraz cię dobiję sobą. Teraz cię dobiję.
Du, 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 du.
Papa.
Dobra, ja gram Counter Bloxa.
Nie, ale ja widzę, że ty grasz w to. Także, ej, wiesz, że to się nagrywa. Proszę być grzecznym.
<laughs> Proszę.
Przesadzasz trochę. Ej.
E, to było dobre, proszę być grzecznym.
No masz być grzeczny na odcinkach. Inaczej nie będę już z tobą nagrywał i nie subował twojego kanału.
O to nie, to, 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 to dobra, to, to nie będę grał.
Koniec współpracy! Koniec współpracy! Do widzenia! Koniec współpracy! Koniec współpracy! Mówię koniec! Kres tego! Ale go dojechałem? To był taki ostateczny, taki cios ostateczny.
Kurde, typie!
Ja się tu kręcę! Ej, ej, patrz, patrz. Ej, ja się tu krę... Ja się tu kręcę! Ja się tu kręcę! Ej, kliknij C, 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 kliknij C. Auto, patrz, zraszacz!
Fajne.
Jestem automatycznym zraszaczem, podlewam sobie ogródek.
To, to było dobre, że podlewasz sobie ogródek.
Ale zobaczysz, jak ten film wyszedł i o ile się dobrze nagrał.
Czekaj, bo tak, można się kręcić, nie? No to tak, faktycznie.
No pod C.
A, czekaj. No,
E, wiesz co? Ja może sobie zagram w mój ulubiony tryb, bo skoro ty już nie chcesz ze mną grać, to, to do widzenia. Idę sobie. Nie lubisz mnie. Sobie pogram mnie.
lol.
Ej, chcesz, chcesz do mnie dołączyć? To wybierz tryb tag. Tag. Normalnie. Tag kliknij.
Penetracja.
Ale nie, kliknij tryb tag. Zabij się pod O i wybierz tag.
Tak.
O no!
Y, tak.
No, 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 no. Dobra. No tryb tag. No tag.
Jeszcze mam tag.
No jesteś i pewnie jesteś ze mną, bo no na pewno jesteś ze mną. Tylko pytanie...
A ty jesteś blue?
Co? A ja jestem blue.
Ty...
Ja jestem blue. Ja jestem blue.
To ja też. Ej, prawy do... Nie, lewy, prawy górny róg mapy.
Prawy górny, poczekaj, ja nie ogarniam kierunków.
Lewy, lewy górny róg mapy.
E, no żartuję. O no, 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 no. Ej, ja, ja go zabiję chyba. Jakbym miał y, bullet speed większy, to może by się udało.
Roxy, Roxy. Ej, lewy górny róg mapy.
Ale bym... O kurde! Co się tu dzieje? Co? Jaki deszcz reda? Co to było, typie? O no! Nie żyję. Poczekaj, ja jestem teraz redem ogólnie.
Aha, fajnie.
A w ogóle... Nie, ja jestem, ja jestem w dole mapy, na środku, w dole na środku. Tak centralnie na środku.
Szukaj mnie.
Szukaj mnie, szczęśliwy dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem.
Proszę nie śpiewać! Uuu, jest! No, jesteś...
Prawo autorskie?
No jesteś czy nie? Bo ja tu ludzi zabijam. Ja tu ich rozwalam z mojego machine guna! Machine guny! Nie żyję.
Uciekać, a ja tu nowy, ale nie.
Dobra, ten odcinek już tak długo trwa. Ja się z wami żegnam. Em, Elotypek chyba też. Proszę się pożegnać z widzami.
Szukaj mnie, szczęśliwy dzień po dniu.
Ale no, pożegnaj się!
Staraj się podążać moim śladem.
Pożegnaj się, no! Pożegnaj się! No pożegnaj się, no! Nie, to nie! E, subujcie, nie, nie subujcie jego kanału, nie polecam jego kanału!
Ładny,
Nie polecam, nie subujcie. Do widzenia, papa!